Drugim produktem zakupionym na sklepie meblobranie kropka p l były komplet dwóch leżaków firmy Ahelo. Są to leżaki aluminiowe wykonane z bardzo dużą starannością i dokładnością. Proszę zobaczcie, jak prezentuje się cały leżak. Przychodzi dosłownie skręcony w dziewięćdziesięciu procentach. Do przykręcenia zostają tylko tak naprawdę dolna podpora plus nóżki. Cała siatka jest od razu naciągnięta łącznie z zagłówkami. Mamy w zestawie bardzo fajne, funkcjonalne kółka, które w momencie, kiedy jak leżak stoi, kręcą się, są w górze. Natomiast w momencie, kiedy chcemy taki leżak przetransportować, co Wam pokażę, wystarczy, że go podniesiemy, kółka dotykają ziemi i bez problemu możemy nim jeździć. Dodatkowo tylny zagłówek posiada cztery poziomy regulacji. Jedną ręką możemy w bardzo łatwy sposób go rozłożyć i cały leżak położyć na płask. Wszystko się idealnie chowa i mamy idealnie gładką powierzchnię. Kiedy chcemy podnieść, wystarczy, że go podniesiemy, zaczepimy dla przykładu o najwyższy poziom. Dodatkowo mamy fajną, wygodną rączkę, którą dociskamy. I w taki oto sposób prezentuje się cały leżak. W komplecie były dwie sztuki. Wybrałem zestaw szary. Z racji, tak jak przy meblach Ranalo, na jasny kolor i to, że nie wyblaknie to na słońcu. Mam nadzieję, że się nie zawiodłem. Na ten moment stoją na zewnątrz cały czas. Obie sztuki, zarówno jedna, jak i druga, częściowo pod dachem, częściowo poza. Naprawdę wykonanie fantastyczne. Bardzo fajnie i plus dla firmy za dodanie dodatkowych podnóżek, dzięki czemu leżak jest jeszcze bardziej solidny i wytrzymały. Siedzieliśmy w trójkę na jednym z nich. Łączna waga z dzieckiem <laughs> oraz psem to około, żeby Was nie skłamać, sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilo. Ok, była lekka przesada, ale bez najmniejszego problemu leżak wytrzymał. Wiadomo, wytrzymałość jest o wiele, o wiele mniejsza podana w dokumentacji, natomiast bez najmniejszego problemu na chwilę to wytrzymało. Wiadomo, leżak do użytku przez jedną osobę. Ale zobaczcie, jak to pięknie się komponuje z zestawem wypoczynkowym. Tam sobie zjemy grilla, a tutaj możemy odpocząć. Coś wspaniałego, polecam serdecznie.